Witam, z tej strony Drapuś. Dzisiaj drapiemy po raz kolejny krzyżówki. Poprzednich się nie udało, ale była ta sama pani, więc wziąłem ponownie te same. Mam nadzieję, że coś będzie w nich. I ekstra pensja. Także zaczynamy. Więc tak, nie mamy literki A, także drapiemy tu od razu. Tutaj jest dziesięć złotych i wszystko z A drapiemy, bo tego będzie najwięcej. Dobra, patrzymy, ucho czy mamy? U, C, H nie mamy, tak? Czyli tu skreślamy Oslo. S nie mamy. Oko czy mamy? Oko nie mamy. Czyli tutaj też nie, bo jest K. Czy mamy step? S chyba nie mamy. Czyli tutaj też, bo S jest. I ostatnia szansa tak naprawdę. Pierwokup, ale nie ma K, tak? Czyli już tutaj jest spalone. I udo tylko mamy. Dobra, jedziemy tutaj. Wszystkie A. Skreślamy. Jestem ciekawy, czy w ogóle się da wygrać coś, główną nagrodę, jak nie masz A, nie? Bo tu prawie wszędzie A jest. <clears throat> Bo coś na pewno się da, ale czy główną wygraną? Moment czy mamy? M nie mamy. To kurde, w tej zdrapce nic nie ma praktycznie. Masakra. Ani M, ani K. Masakra po prostu. Dobrze, że ją drapię jako pierwszą. Sen czy mamy? S nie mamy też. Nic tu w tej zdrapce nie ma. Masakra. N R czy mamy? Mamy. To nawet już pięć złotych nie będzie pewnie. Hezjod. Dobra, nic tu nie ma. Jedna z najgorszych zdrapek, jakie drapałem. Z krzyżówek. Dobra, dalej jedziemy.
Jest A, jest K. Bicykl. Czy mamy? B, I, C, Y, K. No oczywiście L nie ma, nie? A tutaj piętnaście złotych. Ja bym się z tego ucieszył. Czyli L nie ma, to skreślamy. Benio chce sobie podrapać, jak słychać. Też. Ale on jest za malutki na zdrapeczki. N mamy? Nie mamy. Więc sobie drapię co innego. <laughs> Wada jest. Wada jest. Wow. Nie no, jak nic nie będzie w tych zdrapkach, to będę taki zawiedziony, naprawdę. Ja wor. Ja wo. R chyba nie ma. Ja pierdzielę. Wkurzają mnie te krzyżówki, naprawdę. One mnie tak nie lubią. Bym wziął całą paczkę, to by pewnie nie było ani jednej wygranej. <laughs> Bez kitu, nie? Albo pięć złotych. Masakra. Gody czy mamy? Mm. Nie no, nic nie ma. Żenada. Jestem naprawdę wkurzony. Tu G znowu nie ma. Tyle zostało tych wysokich kwot w tych krzyżówkach, a żadnej praktycznie nie mogę trafić. I Jamajka. I a, nie ma, nie. Jamajki nie ma. Zima. Też nie ma, bo M nie ma. Ja nie mogę, nie. Tu nie ma, tu nie ma. Slajd. S... O, nie ma L, oczywiście. Pirat. Pewnie będzie. Czy nawet nie będzie pirata? No, dobra, nieważne, nie było tematu. <laughs> Żenada po prostu. Dobra, basen czy mamy? B, A, S, E. Pewnie N nie ma. Bo po co? Nie, no, zaraz wyjdę z tego odcinka po prostu. Bóg. Może chociaż Bóg będzie. Nawet Boga tu nie ma.
A G nie było, tak? Tu widzę G znowu. Kursor. K, U. Dobra, nieważne. Jest jakieś R jeszcze. Pewnie wszędzie jest. Dobra, zupa jest czy nie ma? Już będę głodny chodził. P nie ma z tego co pamiętam. Czyli musieli jeszcze tu kilka P wrąbać oczywiście. Żebyśmy nic nie mieli. M jeszcze też jest, którego tutaj nie ma. Syn. Dobra, nie ma syna. Ozdoba. Wow, jest. Odessa. O, D, S, S, A. No i co z tego, że jest, jak nawet pięć złotych nie będzie. Jeszcze sprawdzę dla pewności, bo... No gdzie jest ten kontroler? Tu jest, dobra. Albo tu będzie jakaś wielka wygrana, albo... Albo nic. Czasami tak jest, że dużo zdrapek jest pustych, a jest jakaś duża wygrana, ale... W moim przypadku to pewnie jest ta opcja, że jest pusto, nie? Bo ja nie mam szczęścia do tych krzyżówek w ogóle. Z tego co zauważyłem. Jak A nie będzie, to ja nawet nie mam to liczyć na jakąś fajną wygraną, nie? Dobra, i teraz chwila prawdy. Mamy A. Numer zdrapki trzy. Tam były jaki? pięć i dziesięć. Jak tu nic nie będzie, to będę bardzo, bardzo zawiedziony. Ty, mamy chyba bonus. <laughs> Nie wierzę. Muszę jeszcze raz sprawdzić, bo nie dowierzam. S, E, K, C, J, A. Jest. Dobra, zostawię to na koniec, bo nie mogę uwierzyć w to po prostu. Tutaj sobie po prostu zaznaczę, że mamy to. Jesteśmy w domu. Warto było wziąć wszystkie zdrapeczki, jeśli to będzie coś dużego. Mm, Jest mamy. I E, Z. Nie ma Z, dobra. Trudno. Ważne, że cokolwiek jest. Mm.
Wszystkie Z sobie skreślę, jakie widzę. No ale mogli się dać trochę mniej tego Z, no. Nie bądźcie tacy. Yy, zobaczymy, czy mamy step na przykład. Yy, S. Dobra, znowu się zaczyna. Że nic nie ma. To było T, tak? Że nie ma T. Dobra, nie ma T. Bo się myli, jak się kilka tych krzyżówek drapie. Yy, adres. A, D, R, E, S. Dobra, adres jest. O Jezu, aż, aż się podnieciłem i uderzyłem w tego. W mojego iPhone'a, którego nie mam. <laughs> Dobra. Mm. To muszę poprawić. Dobra, widać w miarę. Bolero czy mamy? B chyba nie mamy, dobra. Czyli tutaj też skreślamy. Zobaczymy, czy mamy M na przykład. E. Dobra, nie mamy. M nie mamy, czyli tutaj też nie będzie. Tutaj też było M. Syn czy mamy? Sy... Znowu syna nie mamy. W poprzednim też był syn. Czy mamy obiadek? Hm. Nie mamy, bo o nie ma, widzę z tego. Czyli tutaj jest pusto, ale bonus mamy, więc sprawdzimy tutaj. O, nie mamy z tego, co pamiętam, tak? Czyli tutaj sobie O poskreślam, bo widzę, że jest trochę. Mm, tu jest, tu jest. Jedno jest dobre na razie, że nie mamy zero, bo coś tu jest, a minimalna to jest pięć złotych. No, życzyłbym sobie coś więcej, ale zobaczymy. Tabu. Mm. Fajka. I tak jestem zły na te krzyżówki, ale może mi przejdzie po wygranej. <laughs> Zobaczymy w ogóle. Bulla. Chyba B nie ma, tak? Kurde, tu prawie nic nie ma, nie? Tym. Jeszcze sobie wyobraźcie, że w takich zdrapkach nic nie ma, nie? I macie ten bonus i nagle tutaj takie pięć złotych. <laughs> To w ogóle już masakra jest. Mim. No tu nic nie ma, nie? Tu albo jest tutaj dużo, Albo nie wiem. To jest jakieś dziwne. Dobra, skupmy się tu. Kuba. W ogóle jest K? Tak jest, dobra, czyli K, U, B nie ma z tego co pamiętam. Dobra, nie ma. Ile zostało w ogóle? Czyli B tutaj też nie ma. Czyli jest raz, dwa, trzy, tak? Gaz. G, Z nie ma chyba. Masakra. Litr. Li. Też nie ma litra. Mam nadzieję, że yy, bonus da tyle hajsu, że na litra starczy. <laughs> Bo wiadomo, litr to trochę kosztuje, nie? Dobra. K A jest czy nie ma? Pewnie jest. K A jest. Muszę zobaczyć, czy tu nie pominąłem czegoś, bo ja tak szybko drapię, że... Dobra. Ale to na koniec to zostawimy. Jeszcze... Dobra, jest ekstra pensja z numerem dwudziestym. I moje wygrywające liczby to dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem oczywiście i jeden, jak żeby inaczej, dziewiętnaście, numer dziewięć, o, trzydzieści dwa, jak super, cieszę się, masakra, myślałem, że to nic nie będzie. Mm. trzynaście, czternaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden. Uff. No nie wierzę tej. Tu już coś odkryłem. pięć, widzę pięć, że jest złoty tutaj. Dobra, już skreślam wtedy. pięć i pięć. Czyli dyszka jest. Elegancko. Najlepsze jest to, że wziąłem tylko tą ekstra pensję ze względu na to, że pani miała trzy ostatnie krzyżówki, ja chciałem cztery. I mówiła, że może mi otworzyć i dać, a ja powiedziałem, dobra, to wezmę tą ekstra pensję. Mówię, dobra, wezmę tą ekstra pensję. Chociaż wziąłem ją tak, mówię, a pewnie i tak nic nie będzie. <laughs> A tu dycha, nie? No sakra w ogóle. Także no jestem mi mile zaskoczony tak naprawdę.
A jeszcze jakby bonusik wpadł, nie? Fajny, to, to w ogóle nastrój z początku odcinka by mi się tak zmienił. Ale patrzmy, co mamy w bonusie. Trzymajcie kciuki, bo mamy pięć złotych. <laughs> Nie no, masakra. Cieszę się, ale jestem tylko zawiedziony tym bonusem, bo yy, tylko dlatego, że tyle tych krzyżówek było pustych. Kupiłem ich aż yy, wczoraj były cztery, dzisiaj trzy, czyli siedem. I na siedem krzyżówek z tej samej paczki mam tylko pięć złotych. Także no, krzyżówki masakra. Eks- jedna ekstra pensja dała mi więcej niż te siedem krzyżówek. No ale cóż, tak to czasem bywa. Rezultat końcowy jest zadowalający, pomimo tego mojego nastroju początkowego. Także mamy piętnaście złotych. Nie wiem, czy kupię znowu krzyżóweczki. Na razie jestem do nich jakoś tak sceptycznie nastawiony, ale myślę, że mi przejdzie niedługo. Także do następnego odcinka. Dziękuję za uwagę. Proszę o łapeczkę w górę, jakiś komentarz oraz subika. Dziękuję za uwagę. Cześć!